Siemanko, ziomeczki, z tej strony Drago i tak, wczoraj wyjaśniałem wam, czemu nie nagrywałem. O, mogę cię bić, super. <laughs> I tak, to jest nasza seria Survival z Brianem!
Już.
Siema.
Jej, siemanko.
Dobra, koniec, koniec, kurde.
Dobra. To zaczynamy?
Dobrze, nie powiem, z jakiego hosta jest ten serwer, bo...
Bo sam nie wiem.
Tak, <laughs> sam nie wiem. Dobra. Ty, bo ty mnie już, kurde, obiłeś. Serduszek, jeszcze głodu nie mam na dodatek.
Ja? Ja też tak samo robimy, zaczynamy, czekaj.
Dobrze, ja se utopę.
Drewno, drewno.
Ja se utopę.
Kurde, dlaczego nie mogę ciąć?
Co nie możesz ciągnąć?
Jakie cofa się? Co ty masz za taki hosting? Ja pierdolę.
Co ci się cofa?
No patrz, skopię i się tu pojawi nazad. O ty! To może tak pierwszy kawałek drewna był.
Może nie wiem, może ty masz lag, nie wiem.
No kuźwa, cofa mi się.
Mi działa płynnie i ja nie wiem, co ty masz za komputer.
No. No ja mam 216 FPS-ów, to wiesz.
Dobrze. Ja tukę krówę. Jaj! Mam jedzonko. Owiecka! Trzeba owieckę zjeść. Chodź tu. Chodź tu, terrorystko! Więc tak, to nie spodziewajcie się, że ten będzie trochę długi, bo wiecie, Brian ma szkołę, zaraz musi kończyć.
Tak trzeba się uczyć.
No dokładnie. Ja też zaraz muszę kończyć, bo jeszcze też się muszę... Parę rzeczy muszę sobie ogarnąć, jeszcze wrzucić ten filmik. To w sumie wrzucanie nie jest aż takie...
Podaj kordy! Podaj kordy!
<laughs> Tak, tylko...
Wiem.
Ej! O kurde, nie, dobra. Muszę trochę ogarnę ten serwer, bo...
Dobra, ja już będę ciął drewno, no. Nie drewno. Ten.
To ja tam widzę twojego tego, craftinga.
No.
Ja tu te krówki ciąłem. Krówki ciąłem. Krówki rąbałem. <laughs> Rąbałem, biłem, o, tak powiem.
Spoczko.
Krówki! Bijecie! Sedło. O, skóra. Widzę cię. Idziesz kopać kamień. Dobra, ja idę tam.
Już kop.
No właśnie widzę. O kurde, zaraz... Czemu mnie głód nie bije? To nie dlatego, bo chyba mamy easy nawet.
Easy.
No, coś takiego.
Opcje. Kurde, nie mogę sprawdzić.
Ale że tobie serwer działał, bo jemu...
Mam easy, normalnie.
Ej, kiedyś próbowałem na ten serwer wbić z innym kolegą i coś mu nie działało. Nie wiem dlaczego, ale... I dlatego...
Może tak samo jak ty, może miałeś źle napisane, tak samo jak ja w pierwszy moment.
No, dobra. O, kolejna skóra i kolejna... O kurwa. Noc się robi.
O Jezu, się już boję.
Jezu, jak ty walisz te achievementy po prostu. Jeden za drugim. Dobra.
No bo <laughs> wiem, jak ja teraz robię dwa miecze.
O, spoko.
Kamienny.
No ej! Muszę ogarnąć trochę ten serwer, bo troszkę laguje, ale... Od czasu do czasu mi się ścinają te, jak to się nazywają?
Dobra, ja już idę.
Krowy.
To jest chyba twoja wada kompa, wiesz? Bo mi się ścina na przykład.
Nie, czasami mi ścina właśnie te, że nie mogę ich bić. O to chodzi. O kurwa, ja się boję, idę do szkieleta już widzę po drodze.
Ja już idę. Chodź do mnie, no to szybko do mnie.
Nie, bo o te krówki ciąłem na jedzenie.
Dam ci mieczyk.
No, pierw muszę do ciebie dojść.
Kilof kamienny. No.
Idę, idę, idę.
Ja widzę też kostki.
Idę, idę, Briangu.
Masz, masz.
Dobrze. Jaj! Dobra.
Masz dużo tych drewna.
Już się tak nie drę.
Masz nie drewna, tylko...
Daj mi piecyk postaw. Piecyk.
Weź wykop jeden ten. Weź wykop jeden kobla.
Ała! Co mnie bijesz?
<laughs> Mieczem zaraz się. Jeden kobla, jeden kawałek tylko.
Och. Dobra, coś bym powiedział, ale... <laughs>
Na piecyk.
Dobrze. <laughs> Dum, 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 dum. Już ci idę dać. Siema. Jak mnie tym rąbniesz, to... Chcesz nasiona.
Miałem pomysł. Boli?
Idź. Idź, bo cię z nasion potraktuję. Dobra, idź, nie bijemy się już, bo normalnie.
Jeśli ma sprinta, nie, ale dobra.
Ja też nie mam. Ja mam zero głodu, ale dobra.
Dobra, piecyk stawiał, wkładaj tu coś. Od razu stawię, wkładaj mięsko. Ja przepalę tym. No włóż tu mięsko.
No, nie mam świni, mam krowy, więc...
Aha, to się przetopi.
Poczekam, aż się przetopi. Przesmaży.
No sobie zjem już.
No. Nie, ogólnie mało się jeszcze tego spawnuje, bo...
Ja idę na klepę już, ja idę już na klepę, mistrzu klepy.
Idź na klepę, dawaj.
Ach, klep.
Najwyżej cię zarąbią.
Jezus, jaka strefa. Haha, jak gdybym umiał. Juris!
Dawaj! Dawaj! O, dobiję go.
Dwa.
O, gunpowder się przyda.
Dwa.
Co masz?
Co?
To masz dwa serca?
Nie. Raz, 6,5.
A ja mam 2,5. Dobra.
Tam jest wiedźma. Idziemy na klepę na wiedźmę.
Ej, patrz, co mam.
A, bo ze skóry, no, no.
No ja mam buty. O kurwa.
Dobra, ja idę te...
Ej, muszę odinstalować.
Ej, tu jest strefa. Chodź, chodź, ja się ciebie boję. Chodź tu, chodź tu, odwróć się, chodź za mną.
Ej, patrz, bo ja muszę to... Pokazuję na filmiku, co muszę odinstalować. Dokładnie to, co ma na iPhone.
Chodź za mną, chodź za mną, coś ci pokażę.
Siema!
Ciebie w sklepie.
Dawaj, klepa! O, mamy glowstone.
Widziałeś jaką strefę i zasadziłem.
No, widziałem. Dobra.
Ha.
Biorę mięso. Masz tam kawałek mięsa. Masz jeszcze jeden.
Oczku.
Dobra. To zbieram naszego crafting table'a. Table.
Masz.
Crafting tableta. <laughs> Haha. Jej. Dobra, kopiemy to.
Masz?
Idziemy. Tak, idziemy. Idziemy! Jedziemy! Tam widziałem jeszcze jedną owieczkę.
Gdzie będziemy robić domek? To może tutaj na... Jezus, uważaj, ciebie atakują.
Jest owiecka, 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 jest. Zarąbałem owieckę.
Pająk ciebie atakuje, ty nic.
Nie, bo ja na owieckę poslem.
Kripcio, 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 wybuch!
Dobra, bo ja na owieckę poslem. Na owieckę poslem.
Gdzie świnka?
No.
Krówka to będzie była.
Dobra. Tak, zabiłem ją przed chwilą.
Edek, Edek już widzę Edka, ale to jest z Graja. Creeper, Edek i...
O kurde, dobra, idziemy, nie idziemy do Edka. Nie, nie patrz się na niego, nie patrz się na niego. Siema, Creeper! Siema! Uważaj, bo ci wybuchnie.
Teraz, nie?
Wybuchnął? Tak.
O, krówka.
Bij zaraz krowę. Bo mleka nie chcemy. Siema! Widzę zombiaczka.
No, uciekł.
Cześć zombiaczku, daj marchawkę. Czemu? Aha, dobra, już myślałem, że to mój achievement. Siema! Ła! Klepa, dobra. Ała.
Sorry.
Dobra, idziemy.
Sorry. Uważaj, mały zombie za tobą goni. <laughs> Jak to wygląda, nie? Jak on zasuwa. Jezus, są w sklepie jeszcze.
Już? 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 Dobra, już. Ej, chodź no. Chodź tu. Idziesz? To chodź. Ej. Co mu się stało? O kurde, neta mu wyrąbało chyba. Sorka, telefon mi się rozładował. A, bo on, widzicie, ma Skype'a na telefonie. Aha. No to co? Myślę, że już byśmy kończyli ten odcinek, co? Ziomeczki, o tym myślicie? A, dobra. Ała, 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 ała. Co ty tu chcesz?
To co kończymy odcinek. To co kończymy odcinek. To wieczorem nagramy następny Pożegnaj się ze mną. Dobra, więc tak, dzisiaj ze mną był Brian. Graliśmy na Survivalu, ja mi się telefon rozładował, <laughs> bo tam ma Skype'a akurat. Więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No i cześć!